Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w tym materiale. Materiale poświęconym najbardziej nieprzewidywalnej lidze świata, która zaczyna się już za tydzień. Mowa o P K O B P Ekstraklasie. W tym odcinku postaram się układ tabeli po tych kilkunastu miesiącach przewidzieć. Właściwie, właściwie nie kilkunastu, a kilku, to jest około dziesięciu od lipca do maja. Przewidzieć układ tabeli, przewidzieć, jak to będzie wyglądało, które drużyny awansują do europejskich pucharów, które jednak spadną do Betclic pierwszej ligi. Na ten materiał serdecznie Was zaprasza Stasiu Dziennikarz. Teraz moja twarz już jest zmniejszona, to znaczy na ekranie jest ona już zmniejszona, mój widok jest zmniejszony, a Państwo na pierwszym widoku, na pierwszym planie mają tę tier listę. Jak to się mówi, mm, tych osiemnastu zespołów P K O B P Ekstraklasy. Od tego pierwszego zwycięzcy, który wówczas yy, zagra w czwartej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów, czyli Ligę Europy już ma zapewnioną. Drugie miejsce to jest eliminacja do Ligi Mistrzów, ta, te wcześniejsze rundy. Trzecie i czwarte to są eliminacje do Ligi Konferencji Europy. Piąte i ósme, od, od, od piątego do piętnastego to są miejsca właściwie nic nieznaczące, a szesnaste i osiemnaste to są miejsca, które gwarantują niestety dla tych drużyn, które te pozycje zajmą, gwarantują, drodzy Państwo, spadek. Spadek z P K O B P Ekstraklasy do Betclic pierwszej ligi. No i jeszcze powiedziałem, że te miejsca od piątego do piętnastego nic nie znaczą. Trzeba dodać dwie rzeczy. Jeśli Puchar Polski zwycięży drużyna, która zajmie od pierwszego do czwartego miejsca w P K O B P Ekstraklasie, wówczas ten to piąte miejsce to jest jeszcze jedno, to jest jeszcze jedna pozycja, która gwarantuje udział w Lidze Konferencji Europy, w eliminacjach do Ligi Konferencji Europy. No i oczywiście też czym wyższe, czym wyższe miejsce, to nie gwarantujące udziału w jakichkolwiek eliminacjach, no to przecież wyższe wynagrodzenie, więc ma to znaczenie, ale nie ma znaczenia bezpośredniego, jeśli chodzi o grę w przyszłym sezonie, czy to w innej lidze, czy to też w innych europejskich pucharach. Zacznijmy od samego dołu. Albo przeczytam na początku Państwu wszystkie drużyny. Arka Gdynia, Bruk-Bet Termalica Nieciecza, Cracovia, G K S Katowice, Piast Gliwice, Górnik Zabrze, Korona Kielce, Radomiak Radom, Jagiellonia Białystok, Lech Poznań, Lechia Gdańsk, Legia Warszawa, Pogoń Szczecin, Motor Lublin, Raków Częstochowa, Widzew Łódź, Wisła Płock i Zagłębie Lubin. To są drużyny, które w tym sezonie w P K O B P Ekstraklasie wystąpią i to są drużyny, spośród których będę wybierał te, które moim zdaniem spadną i te, które moim zdaniem awansują. osiemnaste miejsce. W mojej opinii, drodzy Państwo, zajmie Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Mimo tego, że tam Rafał Kurzawa przy, przy, przyszedł do Niecieczy, do Niecieczy, przeszedł do Niecieczy, to wydaje mi się, że Bruk-Bet Termalica Nieciecza nie zdoła się utrzymać i spadnie. Po prostu spadnie do Betclic pierwszej ligi w swoim pierwszym sezonie. Drugą drużyną, która Ekstraklasę opuści z siedemnastego miejsca, wydaje mi się, że będzie Radomiak Radom. Mimo wszystko, mimo tych transferów, mimo tych wielu transferów, ale to mm, Radomiak Radom co właściwie sezon te, tych, tych transferów dokonuje i wydaje mi się, że i tym razem wiele to nie da. Będą walczyli o utrzymanie do końca, lecz na tym siedemnastym miejscu skończą. I trzecim, ostatnim spadkowiczem, na moje oko, moim zdaniem, będzie Arka Gdynia. Arka Gdynia, wydaje mi się, że to jest drużyna, która po prostu jako ta najlepsza z najgorszych z Ekstraklasy spadnie. Teraz przejdźmy do miejsc od trzynastego do piętnastego, czyli ten niższy poziom tabeli, ten dół tabeli, ale nie jeszcze, jeszcze nie aż tak niski, by z Ekstraklasy spaść. Ustaliliśmy sobie, że właściwie ja to ustaliłem, z Ekstraklasy moim zdaniem spadną trzy drużyny, z czego dwójka Beniaminków, to jest Bruk-Bet Termalica Nieciecza, Radomiak Radom i Arka Gdynia. A na piętnastym miejscu na moje oko będzie Lechia Gdańsk. Wydaje mi się, że będą kręcili się koło strefy spadkowej, tak jak w zeszłym sezonie. Te problemy finansowe, te problemy z transferami i to wszystko myślę, że też wpłynie na zawodników. Oni nie zajmą wyższego miejsca w tabeli, oni zajmą to ostatnie, które będzie gwarantowało im utrzymanie. Czternasta pozycja wydaje mi się, że w tym sezonie będzie okupowana przez Zagłębie Lubin. W zeszłym sezonie, w sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć to była pozycja ostatnia gwarantująca utrzymanie. Tym razem będą o pozycję wyżej. Nie będzie sukcesu, lecz będzie utrzymanie, czyli jakiś pewny krok, nie w przyszłość, ale po prostu by stać na tym, by ciągle trwać w tym, co w Lubinie się dzieje. Natomiast wydaje mi się, że trzynaste miejsce to będzie miejsce, które zajmie Wisła Płock. Wisła Płock i tym samym, drodzy Państwo, lista Beniaminków się kończy, bo Beniaminkami, Beniaminkami byli Arka Gdynia, Bruk-Bet Termalica Nieciecza i Wisła Płock. I wydaje mi się, że Wisła Płock to będzie ten Beniaminek, który sobie poradzi najlepiej z tych wszystkich trzech drużyn. I tak to się prezentuje po tych sześciu zespołach, czyli właściwie już jednej trzeciej całej tabeli. Następnie, jeśli chodzi o miejsca od dziewiątego do dwunastego, czyli taki definitywny środek tabeli. Nie, raczej nie, raczej dwunaste, jedenaste to oczywiście niżej niż wyżej, ale już gdzieś dziewiąte, dziesiąte, dziesiąty środek, ale dziewiąty wydaje mi się, że to już jest wyżej niż niżej. I mianowicie, drodzy Państwo, dwunastą pozycję moim zdaniem w tym sezonie Ekstraklasy zajmie G K S Katowice.
Wydaje mi się, że to będzie zespół, który nie powtórzy miejsca z zeszłego sezonu. Będzie troszkę gorzej, ale mimo wszystko jest utrzymanie, jest ten cel pewnie podstawowy G K S-u Katowice, no bo nie oszukujmy się, dla G K S-u, dla Gieksy utrzymanie to jest ten cel, który jest najważniejszy w tym sezonie, bo jest to drużyna, która jeszcze dwa sezony temu grała w Betclic pierwszej lidze, właściwie wtedy w Fortunie jeszcze pierwszej lidze, więc wydaje mi się, że zespół z Katowic to będzie właśnie dwunaste miejsce. Na jedenastym, na jedenastej pozycji yy, wyląduje Piast Gliwice. Tak bym stawiał, że Piast Gliwice wyląduje na jedenastej pozycji, bo te transfery mnie na razie nie zachwycają, właściwie ich można powiedzieć, no niewielka ilość i Piast Gliwice nie zrobi furory, ale też nie, nie będzie aż tak źle, żeby musieli z tej ligi spaść. Dziesiąta pozycja, czyli już pierwsza dziesiątka. No, szczerze mówiąc, już trzeba powiedzieć, że właściwie zostały nam drużyny, nie chcę powiedzieć z czołówki, ale drużyny raczej lepsze niż gorsze. Myślę, że dziesiąta pozycja to będzie miejsce, które sensacyjnie zajmie Cracovia Kraków. To będzie spory zjazd w porównaniu z zeszłym sezonem, spory zjazd w porównaniu z, tą, z tym miejscem szóstym, które zajęli z, z, piłkarze Cracovii z Dawidem Kroczkiem na czele w zeszłej kampanii dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. I moim zdaniem to właśnie będzie dziesiąte miejsce. Spokojne, lecz myślę, że mogło, mogliby się spodziewać krakowianie, że tego, tych, to miejsce po prostu będzie wyższe. Lecz wydaje mi się, że Cracovia zajmie dziesiąte miejsce w tabeli. Na dziewiątej pozycji skończy, no, <laughs> powiedziałbym Korona Kielce. Korona Kielce to jest lepszy wynik niż w zeszłym sezonie, to jest pewne utrzymanie, to jest już powoli łapanie się do czołówki. Myślę, że między Koroną Kielce dziewiątą, a na przykład zespołem piątym, szóstym nie będzie dużej różnicy punktowej, nie będzie dużej różnicy punktowej i tym samym Korona w przyszłym sezonie razem z Jackiem Zielińskim będzie mogła walczyć o wyższe cele, będzie można, mogła już walczyć, może, kto wie, o yy, chociaż nie walczyć o walkę, ale walczyć chociaż o kręcenie się w okolicach tych miejsc gwarantujących europejskie puchary. Bardzo mi się podoba Korona z Jackiem Zielińskim na czele i wydaje mi się, że oni nie odniosą wielkiego sukcesu, lecz to będzie bardzo, bardzo solidny i przyzwoity sezon w ich wykonaniu. Tak wygląda kolejna czwórka w tym moim zestawieniu. Zostało nam już, proszę Państwa, miejsca ósme, siódme, piąte, ósme, siódme, szóste, piąte, czwarte, trzecie, drugie i pierwsze. To jest osiem drużyn, a za nami tych drużyn już dziesięć.
I teraz te miejsca od ósmego do piątego. Wyższa część tabeli, nie gwarantująca, chociaż nie wiadomo, bo piąte zawsze może tę, mm, powiedzmy to tak, Ligę Konferencji Europy. W najlepszym przypadku, w najlepszym wypadku gwarantować. Piąte miejsce, mówię, że jeśli drużyna od pierwszego do czwartego miejsca w Ekstraklasie na koniec sezonu wygra Puchar Polski, wówczas to piąte miejsce również jest premiowane awansem do Ligi Konferencji Europy, do eliminacji Ligi Konferencji Europy oczywiście. I moim zdaniem ósmą pozycję w tym sezonie P K O B P Ekstraklasy, w tym nadchodzącym sezonie zajmie Motor Lublin. Motor Lublin to nie będzie wyśmienity sezon, lecz to będzie sezon podobny do tego poprzedniego. Solidny, nie jakiś ekstra, nie jakiś super, ale powiedziałbym, że solidny sezon będzie to w wykonaniu właśnie drużyny Macieja Stolarskiego. I tak bym powiedział, ale oczywiście mogę się mylić, bo są, to są tylko przewidywania, to są tylko jakieś takie, no właściwie zabawy, no tak to trzeba powiedzieć, to jest tylko zabawa, ale moim zdaniem na ten moment ósme miejsce zajmie, to jest jak najbardziej też subiektywna lista, to trzeba powiedzieć, ósme miejsce zajmie Motor Lublin. Na pozycji siódmej widziałbym w przyszłym sezonie, drodzy Państwo, może tak nietypowo, ale powiem, chociaż czy to nietypowo jak na Górnik, Górnik Zabrze to sezon kręci się w okolicach właśnie tabeli piąte, szóste, siódme miejsce, dlatego wydaje mi się, że i tym razem Górnik zajmie coś w tym, coś ten deseń. I siódme miejsce to będzie moim zdaniem pozycja, którą Zabrzanie zdobędą w przyszłym sezonie, będą wyżej niż chociażby takie kluby jak Lechia Gdańsk, Cracovia, G K S Katowice, które w zeszłym sezonie, oczywiście Cracovia, G K S Katowice, Lechia Gdańsk nie, które w zeszłym sezonie ich wyprzedziły, będą bliżej czołówki niż bliżej strefy spadkowej, lecz jednak nie awansują do europejskich pucharów. Nie będzie do tego daleko, lecz nie awansują. Piąte miejsce, szóste miejsce, przepraszam, bo ósme Motor, siódma, yy, siódmy jest Górnik Zabrze, a tymczasem, przepraszam bardzo, a tymczasem szóste miejsce, drodzy Państwo, moim zdaniem zajmie po bardzo przeciętnym sezonie w ich wykonaniu. No i po sezonie takim przejściowym. Tych transferów nie ma za dużo, właściwie mnóstwo zawodników odeszło. No i myślę, że jednak ci zawodnicy, co przychodzą, to nie będą zawodnicy, którzy na tym poziomie tych, którzy odeszli. Dlatego powiedziałbym, Jagiellonia Białystok to będzie szósta pozycja. Zaryzykuję, tak powiem, no bo jednak to jest brązowy medalista zeszłego sezonu Ekstraklasy, to jest mistrz Polski mm, sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, ale Mówię, nie wiem, to są tylko przewidywania, ale ja czuję, że Jagiellonia Białystok, dla Jagiellonii Białystok to nie będzie po prostu najlepszy sezon. To nie będzie sezon, który można by było uznać za sukces, no ale jednak sezon, w którym pewnie bardziej będą chcieli się skupić. Może nie chcę powiedzieć, że skupić się na Ekstraklasie, ale to trzeba pamiętać, że oni będą mieli i Ligę Konferencji Europy, i Puchar Polski, i Ekstraklasę, tak? Czyli to są trzy rozgrywki. Właściwie pewnie będą grali na trzech frontach, bo obstawiam, że do tej Ligi Konferencji Europy, do fazy ligowej Ligi Konferencji Europy awansują, dlatego też w Ekstraklasie nie będzie im łatwo. Może wygrają Puchar Polski. Zobaczymy. Zobaczymy, ale w tym momencie dla mnie Jagiellonia Białystok to jest kandydat na miejsce szóste. Natomiast piąte miejsce, czyli to miejsce, które może premiować awansem, lecz nie musi, do Ligi Konferencji Europy. Wydaje mi się, że będzie to, drodzy Państwo, <laughs> Widzew Łódź. Widzew Łódź nie dołączy jeszcze aż tak mocno do czołówki, lecz jeśli na przykład Legia Warszawa, Pogoń Szczecin, Raków Częstochowa czy Lech Poznań wygrają Puchar Polski, to wówczas Widzew Łódź awansuje do eliminacji Ligi Konferencji Europy. To, co robi Widzew, to, co robią właściciele, to, co robią sponsorzy, to, co robi Robert Dobrzycki, to wszystko, te wszystkie transfery, transfery naprawdę fenomenalne, transfery, które zapowiadają hegemonię w przyszłości Widzewa w polskiej Ekstraklasie. I dlatego moim zdaniem Widzew będzie coraz bliżej tej czołówki. Kto wie, może w przyszłych sezonach koło mistrzostwa, koło tych medali Widzew się zakręci. I tak wygląda mm, mój układ miejsc od ósmego do piątego. Zaraz przechodzimy do tych miejsc już premiujących awansem do europejskich pucharów. Pozycje trzecia i czwarta. Pozycje premiujące awansem do eliminacji Ligi Konferencji Europy. Zostały nam cztery drużyny. Lech Poznań, Pogoń Szczecin i Raków Częstochowa. Kto się znajdzie w tej najlepszej czwórce, a właściwie w tej najlepszej trójce, bo teraz tą, ostatnią, tą najsłabszą drużyną, którą wybiorę, będzie poza podium. Tak się zmieniły zasady dzięki tych zdobyczom punktowym i Śląska Wrocław, i Rakowa Częstochowa, i Legii Warszawa, i Lecha Poznań, i Jagiellonii Białystok, i Wisły Kraków. Dzięki właśnie tym zespołom mamy teraz cztery, właściwie pięć drużyn w europejskich pucharach, ale cztery z ekstraklasy. I czwarte miejsce, moim zdaniem, drodzy Państwo, zajmie Raków Częstochowa. Raków Częstochowa to nie będzie ich najlepszy sezon w wykonaniu, yy, yy, to nie będzie najlepszy sezon w ich wykonaniu. Te kontuzje troszkę ich osłabią przed sezonem i moim zdaniem nie zdobędą medalu. Może Puchar Polski będzie ich, ale medal nie. Teraz powiem, że medal nie będzie ich i przegrają. Przegrają tę walkę o podium z trzema innymi zespołami, ale wiemy, że Pogoń, Legia i Lech to są z-, któraś z tych zespołów moim zdaniem wygra Mistrzostwo Polski. Na ten moment jeszcze nie wiem kto, ale zaraz to wyniknie pewnie z tego układu tabeli. Kogo umieściłbym na trzecim miejscu? Kto, kogo bym umieścił na tym ostatnim szczeblu podium? Pff, yy, powiem, drodzy Państwo, teraz na szybko, że to będzie Legia Warszawa. Legia Warszawa jednak nie będzie zachwycała. To będzie trzecie miejsce, to będzie podium. Mistrzostwa po raz kolejny nie będzie, ale będzie, będą po raz kolejny europejskie puchary. Teraz przed nami dwie drużyny, które zagrają w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Lech Poznań i Pogoń Szczecin. Która z tej drużyn zwycięży P K O B P Ekstraklasę? Pogoń Szczecin czy Lech Poznań? Wielki inwestor Alex Haditaghi, czy może jednak niesamowicie opierająca się na powrotach wychowanków yy, ofensywa transferowa, że tak powiem, przepraszam, zapomniałem tego słowa, ofensywa, taktyka transferowa Lecha Poznań. Wydaje mi się, że jednak srebrny medal P K O B P Ekstraklasy sezonu dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć zdobędzie Lech Poznań. To będzie drużyna, która w eliminacjach do Ligi Mistrzów zagra, która zdobędzie srebrny medal po mistrzostwie. To jest spory sukces. Tym bardziej, że moim zdaniem Lech Poznań awansuje do fazy ligowej Ligi Mistrzów, więc tutaj widzimy, że Lech Poznań moim zdaniem zajmie tę drugą pozycję. No i uwaga, pierwszy puchar w historii klubu, pierwsze mistrzostwo w historii Szczecina, pierwsze mistrzostwo w historii Pogoni Szczecin i mistrzostwo pewnie w ostatnim sezonie albo przedostatnim, jednym z ostatnich w karierze dla Kamila Grosickiego. Pogoń Szczecin moim zdaniem będzie mistrzem Polski sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Czy coś bym w tym układzie tabeli zmienił? Chyba tak, chyba zamieniłbym Pogoń, Górnik Zabrze, mm, bym włożył na pozycję szóstą i to chyba by było na tyle. Czyli podsumowując. Podsumowując, moim zdaniem pierwsze miejsce w sezonie Ekstraklasy dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, dwa tysiące, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego oczywiście zajmie Pogoń Szczecin, drugie Lech Poznań, trzecie Raków Częstochowa, czwarte Legia Warszawa, piąte Widzew Łódź, szóste Górnik Zabrze, siódme Jagiellonia Białystok, ósme Motor Lublin, dziewiąte Korona Kielce, dziesiąte Cracovia Kraków, jedenaste Piast Gliwice, dwunaste G K S Katowice, trzynaste Wisła Płock, czternaste Zagłębie Lubin, piętnaste Lechia Gdańsk. To są drużyny, które w Ekstraklasie na przyszły sezon zostają. Oczywiście patrząc na względy sportowe, a drużyny, które spadają, to Arka Gdynia, Radomiak Radom i Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Dziękuję Państwu za uwagę do samego końca, tym, którzy wytrwali do samego końca mojej gadaniny.
Dziękuję bardzo i zapraszam na pozostałe materiały na tym kanale. Miłego dnia, miłego wieczoru, dobrej nocy, miłego ranka, miłego popołudnia. Zależy kto o której yy, porze dnia ten materiał ogląda, ale przede wszystkim miłego dnia. Dziękuję bardzo.